Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Liczba przekątnych siedmiokąta foremnego jest równa. I teraz zobaczcie, jakbyśmy sobie jakiś tam siedmiokąt narysowali, to zobaczcie, no na przykład tutaj. To zobaczcie, że jak weźmiemy sobie, akurat ten nie jest foremny. Rysujemy tą przekątną tutaj, co nie? Nie puścimy przekątnej do tego wierzchołka, z tego co wychodzi, do tego nie puścimy, bo jest bok i tutaj. Czyli musimy odjąć trzy boki. Wszystkich tam wierzchołków ma ten akurat ma, nie wiem, raz, dwa, 5, 6, 7, no udało się, że jest 7, czyli 7 razy przekątnych z każdego wierzchołka puścimy o 3 mniej niż jest w możliwości, czyli 7 minus 4 minus 3 to jest 4. Ale każdą przekątną liczymy dwa razy. Dlaczego? Bo liczymy w tę stronę, co nie? I liczymy też w drugą stronę, bo stąd jak tu mamy A, a tu na przykład D, to my liczymy AD jako jedna przekątna i DA jako druga, a to jest to sama, czyli trzeba wynik podzielić na 2. I w ten sposób jest na to gotowy wzór, czyli n razy n minus 3 dzielone na 2, na ilość przekątnych n kąta. Czyli mamy 28 na 2 i to jest, moi kochani, 14. I prawidłowa odpowiedź to jest oczywiście odpowiedź B. Dziękuję za uwagę i zapraszam do poprzednich odcinków.